Nazywam się Karolina Zielińska i za tydzień przejmę zarządzanie nad imperium budowlanym mojego ojca. Firmą wartą ponad pięćset milionów złotych. Ale dzisiaj stoję za ladą ekskluzywnego butiku Elegance w centrum Warszawy, ubrana w prostą czarną sukienkę i białą marynarkę z sieciówki, udając zwykłą sprzedawczynię. Ojciec, Stefan Zieliński, zawsze powtarzał: Karolina, zanim przejmiesz firmę, musisz poznać ludzi od spodu. Musisz wiedzieć, jak traktują tych, którzy wydają się mniej ważni. Dlatego przez ostatnie sześć miesięcy pracowałam incognito w różnych miejscach, od kawiarni po sklepy. Ale to, co zobaczyłam dzisiaj w naszym własnym butiku, przeszło moje najgorsze oczekiwania. Butik Elegance to jedna z najdroższych marek w portfolio ojca. Sprzedajemy tam torebki za dziesięć tysięcy złotych i sukienki, których cena przekracza miesięczne zarobki przeciętnego Polaka. Klientelą są żony biznesmenów, celebrytki i córki polityków. A ja? Ja jestem tam po prostu tą nową dziewczyną, której prawdziwego nazwiska nikt nie zna. Karolina, chodź tutaj! Krzyknęła Beata Kowalska, kierowniczka sklepu, machając do mnie ręką jak do psa. Pani Markowska chce przymierzyć tę sukienkę Versace, ale nie chce, żebyś ty jej pomagała. Mówi, że wyglądasz, no wiesz, nie na poziomie. Spojrzałam na panią Markowską, żonę posła, której mąż regularnie pojawia się na listach najbogatszych Polaków. Kobieta w wieku około pięćdziesięciu lat, ubrana w futro z norek mimo kwietniowego ciepła, patrzyła na mnie z góry jak na robaka. Słuchaj, skarbie, powiedziała do mnie tym słodkim, ale jadowitym tonem, który tak dobrze znałam z gal biznesowych. To nie jest miejsce dla kogoś takiego jak ty. Tu potrzeba klasy, elegancji. Ty wyglądasz, jakbyś powinna sprzedawać warzywa na bazarze, a nie luksusową modę. Poczułam, jak krew uderza mi do głowy. Przez sześć miesięcy ćwiczyłam samokontrolę, ale to było za wiele. Oczywiście, pani Markowska, odpowiedziałam spokojnie. Może pani Beata będzie mogła pomóc. Beata natychmiast podbiegła, uśmiechając się szeroko. Ależ oczywiście. Karolina, idź poukładaj magazyn. Nie przeszkadzaj klientom. Gdy odchodziłam, usłyszałam jeszcze szept pani Markowskiej. Skąd wybierzecie takich pracowników? Ta dziewczyna wygląda, jakby nie stać jej na zakupy w Żabce, a nie tutaj. To obniża poziom całego miejsca. Magazyn był moją ucieczką. Między kartonami i wieszakami mogłam na chwilę odetchnąć i przypomnieć sobie, kim naprawdę jestem. Ale już po dziesięciu minutach musiałam wrócić na salę. Do sklepu weszła grupa trzech kobiet. Rozpoznałam je natychmiast. Agnieszka Nowak, żona właściciela największej sieci hoteli w Polsce. Obok niej Magdalena Pawłowska, córka mediatnego biznesmena, i Justyna Król, influencerka z ponad milionem obserwujących. Wszystkie ubrane jak z okładki Vogue'a, wszystkie z tym samym aroganckim wyrazem twarzy.
O Boże, co to za kolekcja? Jęknęła Agnieszka, przeglądając wieszaki. Wszystko takie przeciętne. W Paryżu widziałam dużo lepsze rzeczy. Podeszłam do nich z uśmiechem. Dzień dobry, czy mogę jakoś pomóc? Justyna spojrzała na mnie od stóp do głów, jakbym była insektem. Ty? Raczej nie. Gdzie jest właściwa sprzedawczyni? Ja jestem sprzedawczynią, odpowiedziałam cierpliwie. Nie, nie, wtrąciła się Magdalena. Ty wyglądasz jak... no nie wiem, jak studentka, która dorywczo pracuje za śmieciowe pieniądze. My potrzebujemy kogoś, kto rozumie modę. Luksus. Kogoś na naszym poziomie. Agnieszka zaśmiała się głośno. Dziewczyno, ile ty zarabiasz? Dwa tysiące? Trzy? Ja za tę torebkę płacę więcej, niż ty zarabiasz przez trzy miesiące. Myślisz, że możesz mi doradzać w kwestii stylu? W tym momencie do rozmowy włączyła się Beata. Przepraszam panie bardzo, powiedziała, spychając mnie na bok. Karolina jest nowa, jeszcze się uczy. Ja osobiście się państwem zajmę. No nareszcie, westchnęła Justyna. A ta, wskazała na mnie, może nam przynieść herbatę. Chyba do tego się nadaje. Przez następne dwie godziny byłam dla nich niewidzialna. Przynosiłam herbatę, układałam ubrania, które przewracały z wieszaków, słuchałam ich komentarzy o biednych ludziach, którzy nie rozumieją luksusu i pracownikach, którzy powinni znać swoje miejsce. Wiecie, co mnie najbardziej irytuje? Mówiła Agnieszka, przymierzając sukienkę za osiem tysięcy złotych. To, że takie osoby jak ona, wskazała na mnie, myślą, że mają jakieś prawa, że mogą mieć opinię na temat mody, biznesu, czegokolwiek. To śmieszne. Magdalena przytaknęła. Dokładnie. Hierarchia społeczna istnieje nie bez powodu. Każdy powinien znać swoje miejsce. My jesteśmy tutaj, bo na to zasłużyliśmy. A ona? Ona powinna być wdzięczna, że w ogóle ma pracę. Justyna dodała ze śmiechem. Założę się, że marzy o tym, żeby choć raz w życiu być na naszym miejscu. Żeby móc sobie pozwolić na coś takiego. Ale to się nigdy nie stanie. Ludzie tacy jak ona nie wychodzą ze swojej klasy. Było już po południu, gdy do sklepu wszedł mężczyzna w garniturze, którego natychmiast rozpoznałam. Tomasz Kowalski, prawnik mojego ojca i jeden z najbliższych współpracowników. Przez chwilę nasze oczy się spotkały i zauważyłam w jego wzroku zaniepokojenie. Czy mogę rozmawiać z kierownikiem? Zapytał Beatę. Oczywiście, to ja jestem kierowniczką. Beata Kowalska. W czym mogę pomóc? Chodzi o jedną z pańskich pracownic, powiedział, wskazując dyskretnie na mnie. Nazywa się Karolina? Beata spojrzała na mnie z irytacją. Tak, to ona. Czy coś się stało? Czy ona... Czy ona coś ukradła?
Agnieszka, Magdalena i Justyna natychmiast przestały rozmawiać, wyczuwając sensację. O Boże! Szepnęła Justyna. Mówiłam, że z nią coś nie gra. Takie osoby zawsze coś kombinują. Tomasz pokręcił głową. Wręcz przeciwnie. Przyszedłem, bo za kilka dni w życiu panny Karoliny nastąpią pewne zmiany. I chciałem się upewnić, że traktuje ją pani odpowiednio. Zmiany? Beata wydawała się zdziwiona. Jakie zmiany? Czy ona dostała lepszą pracę? W tym momencie Agnieszka zaśmiała się głośno. Lepszą pracę? Ona? A gdzie? W innej sieciówce? To będzie wielki awans. Ze sprzedawcy do sprzedawcy. Magdalena dołączyła do śmiechu. Może będzie sprzątać w jakimś biurze. To również awans jak dla mnie. Tomasz zmarszczył brwi. Sądzę, że panie nie rozumieją sytuacji. Karolina Zielińska. Zielińska? Przerwała mu Beata. Ale ona się nazywa Kowalczyk. To było jej pseudonim, powiedział spokojnie Tomasz. Prawdziwe nazwisko to Zielińska. Karolina Zielińska. Przez chwilę w sklepie zapanowała kompletna cisza. Widziałam, jak twarze kobiet powoli zmieniają wyraz. Od pewności siebie, przez zdziwienie, aż po rosnące przerażenie. Nie, to niemożliwe, wyszeptała Agnieszka. Zielińska jak... jak Stefan Zieliński? Zapytała niepewnie Magdalena. Tomasz skinął głową. Dokładnie. Córka Stefana Zielińskiego, właściciela grupy budowlanej Zieliński i większościowego udziałowca w spółce właścicielskiej tego butiku. Za tydzień obejmie stanowisko prezesa zarządu całej grupy kapitałowej. Atmosfera w sklepie zmieniła się błyskawicznie. Beata pobladła jak ściana, a trio eleganckich klientek wyglądało, jakby ktoś wyciągnął im dywany spod nóg. Karolina, powiedziałam, podchodząc do nich, albo raczej panna prezes Zielińska. Przez ostatnie sześć miesięcy pracowałam incognito w różnych miejscach należących do mojego ojca. Chciałam zobaczyć, jak traktujecie ludzi, którzy wydają się wam mniej ważni. Beata próbowała coś powiedzieć, ale słowa utknęły jej w gardle. I muszę przyznać, kontynuowałam, że to, co zobaczyłam dzisiaj, przeszło moje najgorsze oczekiwania. Szczególnie od was, pani Nowak, pani Pawłowska, pani Król. Agnieszka próbowała się uśmiechnąć. Karolina, to znaczy pani prezes? To wszystko to było nieporozumienie. My przecież... Nieporozumienie? Przerwałam jej.
Mówiłaś, że ludzie tacy jak ja nie wychodzą ze swojej klasy, że nie powinienem mieć opinii na temat biznesu, że powinienem znać swoje miejsce. Magdalena próbowała interweniować. My nie wiedzieliśmy. Gdybyśmy wiedziały, kto pani naprawdę jest. A to właśnie jest problem, odpowiedziałam ostro. Gdybyście wiedziały, to znaczy, że szacunek należy się ludziom tylko wtedy, gdy są bogaci? Że godność zależy od zawartości portfela? Justyna, która do tej pory milczała, nagle wybuchnęła. To niesprawiedliwe. Jak mogłyśmy wiedzieć? To była podstępna gra. Podstępna? Mój głos stał się lodowato spokojny. A może po prostu pokazałam wam, kim naprawdę jesteście, gdy nikt was nie obserwuje? Gdy myślicie, że możecie bezkarnie poniżać innych. Tomasz dyskretnie wycofał się w kąt sklepu, obserwując rozgrywającą się scenę. Beata próbowała uratować sytuację. Pani prezes, ja naprawdę nie wiedziałam. Gdybym wiedziała, nigdy nie... Nigdy nie pozwoliłaby pani, żeby traktowano mnie jak śmiecia? Dokończyłam za nią. A co z innymi pracownikami? Co z Magdą z magazynu, która płacze w łazience, bo klientki krzyczą na nią za każdy drobiazg? Co z Anną z działu księgowości, którą wyzywasz od idiotek, gdy popełni najmniejszy błąd? Beata otworzyła usta, ale nie wydała żadnego dźwięku. Odwróciłam się do trio klientek. A wy? Myślicie, że pieniądze dają wam prawo do traktowania innych jak podludzi? Agnieszka, twój mąż zbudował fortunę na hotelach, ale zapomnieliście, że to pracownicy tworzą sukces każdego biznesu. Magdalena, twój ojciec zaczynał od małego sklepu spożywczego. Czy on również tak traktował ludzi? Justyna, masz milion followersów, którzy patrzą na ciebie jak na wzór. Czy to jest wzór, który chcesz dawać? W ciągu następnych kilku minut obserwowałam, jak pewność siebie moich torturek z ostatnich miesięcy rozpada się jak domek z kart. Każda z kobiet próbowała znaleźć jakieś wytłumaczenie, jakąś wymówkę. Pani prezes, zaczęła Agnieszka drżącym głosem. Jeśli mogłabym jakoś naprawić to nieporozumienie. Chcesz to naprawić? Zapytałam. Naprawdę? Skinęła gorliwie głową. Doskonale. Twój mąż organizuje jutro galę charytatywną dla dzieci z domów dziecka. Zamiast wydawać pięćdziesiąt tysięcy na swoją suknię, przekaż te pieniądze na fundację. I osobiście przeproś każdego pracownika hotelu, którego kiedykolwiek źle potraktowałaś. Agnieszka wyglądała, jakby ktoś uderzył ją młotem, ale skinęła głową. Odwróciłam się do Magdaleny. A ty wykorzystasz swoją pozycję w mediach, żeby nagłośnić problem dyskryminacji w miejscu pracy. Nie jako gość w programie, ale jako osoba, która przyznaje się do błędów i chce je naprawić. Magdalena przełknęła ślinę. Tak, tak, oczywiście. Justyna sama się odezwała.
A ja mogłabym zrobić film o szacunku do innych ludzi. O tym, że pozory mylą i że każdy zasługuje na godne traktowanie. Po raz pierwszy od miesięcy poczułam coś podobnego do zadowolenia z ich reakcji. Teraz przyszedł czas na Beatę. Pani Beata, powiedziałam, od jutra zaczyna pani szkolenie z zakresu zarządzania zespołem i komunikacji z pracownikami. Dodatkowo przez najbliższe trzy miesiące będzie pani pracować z psychologiem organizacyjnym, żeby zrozumieć, jak budować pozytywną atmosferę w miejscu pracy. Ale czy to znaczy, że nie zostanę zwolniona? Zapytała niepewnie. Każdy zasługuje na drugą szansę, odpowiedziałam. Pod warunkiem, że rzeczywiście się zmieni. Będę to obserwować. Tydzień później, w poniedziałkowy poranek, wszedłam do siedziby grupy budowlanej Zieliński jako prezes zarządu. Tym razem w eleganckim kostiumie od Armaniego, z fryzurą z najlepszego salonu w Warszawie i pewnością siebie, która promieniowała z każdego mojego ruchu. Ale nie te zewnętrzne oznaki władzy były najważniejsze. Najważniejsze było to, czego nauczyłam się przez te sześć miesięcy pracy incognito. Pierwszego dnia zwołałam spotkanie z kierownictwem wszystkich naszych punktów sprzedaży. Na sali było ponad pięćdziesiąt osób, w tym Beata, która wyglądała, jakby chciała się zapadać pod ziemię. Drodzy Państwo, zaczęłam, przez ostatnie miesiące miałam okazję poznać nasze firmy od środka. Jako zwykła pracownica, a nie córka właściciela. I muszę przyznać, że to, co zobaczyłam, mnie zaskoczyło. Zarówno w pozytywnym, jak i negatywnym sensie. Pokrótce opowiedziałam o swoich doświadczeniach, nie wymieniając nazwisk, ale opisując konkretne sytuacje. Od dzisiaj wprowadzamy nowe standardy. Po pierwsze, każdy pracownik, niezależnie od stanowiska, zasługuje na szacunek i godne traktowanie. Po drugie, klienci, którzy będą poniżać naszych pracowników, zostaną poproszeni o opuszczenie sklepu. Po trzecie, wprowadzimy system regularnych szkoleń z komunikacji i zarządzania zespołem. Jedna z kierowniczek podniosła rękę. A co z klientami V I P? Oni przynoszą największe zyski. Żaden zysk nie jest wart poniżania drugiego człowieka, odpowiedziałam stanowczo. Jeśli klient nie potrafi traktować naszych pracowników z szacunkiem, to nie jest to klient, którego chcemy. Po spotkaniu podeszła do mnie Beata. Pani prezes, chciałam pani podziękować za drugą szansę. Naprawdę się uczę. Zapisałam się na kurs psychologii komunikacji i... i przeprosiłam już wszystkich pracowników. To dobrze, Beata, ale pamiętaj, to dopiero początek. Prawdziwą zmianę widać po miesiącach, nie po dniach. Trzy miesiące później wróciłam do butiku Elegance. Tym razem oficjalnie jako prezes grupy kapitałowej. Chciałam zobaczyć, czy wprowadzone zmiany rzeczywiście działają. Atmosfera w sklepie była zupełnie inna. Pracownicy uśmiechali się autentycznie, klienci byli obsługiwani profesjonalnie, ale bez służalczości, a Beata... Beata była nie do poznania.
Dzień dobry, pani prezes. Powitała mnie ciepło. Jak się pani podoba w nowej roli? Lepiej niż myślałam, przyznałam. A jak u was? Jak się układa z zespołem? Dużo lepiej. Wiem, że to zabrzmi dziwnie, ale dopiero teraz rozumiem, jak być prawdziwym liderem. Wcześniej myślałam, że chodzi o kontrolę i strach. Teraz wiem, że chodzi o szacunek i wsparcie. W tym momencie do sklepu weszła znajoma postać. Justyna Król. Przez moment nasze oczy się spotkały i zobaczyłam w jej wzroku coś, czego nie było trzy miesiące temu. Pokora. Podeszła do mnie niepewnie. Pani prezes, chciałam pani powiedzieć, że ten film o szacunku do innych ludzi ma już ponad dwa miliony wyświetleń. Ludzie piszą, że to zmieniło ich podejście do traktowania innych. To wspaniała wiadomość, Justyna. I jeszcze jedno. Chciałam przeprosić za tamten dzień. Naprawdę przeprosić. Nie tylko dlatego, że teraz wiem, kim pani jest, ale dlatego, że zrozumiałam, jak bardzo się myliłam. Dziękuję, odpowiedziałam szczerze. Ale najważniejsze jest to, że się zmieniłaś. Po jej wyjściu Beata podeszła do mnie. Wie pani, pani prezes, wszyscy w firmie mówią o pani eksperymencie. Niektórzy uważają to za genialne, inni za okrutne. A pani jak to ocenia? Zastanowiłam się przez chwilę. Wiesz, Beata, myślę, że czasami potrzebujemy ostrego przypomnienia o tym, kim naprawdę jesteśmy. Ja też się dużo nauczyłam z tego doświadczenia. Nauczyłam się, że prawdziwa władza nie polega na strachu czy dominacji, ale na tym, żeby podnosić innych, a nie ich poniżać. Wieczorem tego dnia siedziałam w swoim gabinecie na najwyższym piętrze biurowca Grupy Zieliński, patrząc na panoramę Warszawy. Myślałam o ostatnich miesiącach, o lekcjach, których się nauczyłam, o ludziach, których spotkałam. Telefon przerwał mi rozmyślania. Dzwonił ojciec. Karolino, jak minął dzień? Dobrze, tato, sprawdziłam butik. Zmiany naprawdę działają. Jestem z ciebie dumny, powiedział ciepło. Wiem, że te ostatnie miesiące były trudne, ale... Ale były konieczne. Dokończyłam za niego. Rozumiem to teraz. Gdyby nie ten eksperyment, nigdy nie zrozumiałabym, jak ważne jest traktowanie każdego człowieka z godnością. A co z tymi kobietami z butiku? Tej Agnieszką, Magdaleną i Justyną? Agnieszka rzeczywiście przekazała te pięćdziesiąt tysięcy na fundację i przeprosiła swoich pracowników. Magdalena dała wywiad o swoich błędach i zachęca innych do refleksji. A Justyna zrobiła film, który obejrzały miliony ludzi. Myślę, że naprawdę się zmieniają. To dobrze. Bo wiesz, Karolino, prawdziwa siła nie polega na tym, żeby innych poniżać, ale na tym, żeby ich podnosić. Po rozmowie z ojcem usiadłam przy komputerze i zaczęłam pisać. Chciałam utrwalić swoje przemyślenia, żeby nigdy nie zapomnieć o tym, czego się nauczyłam.
Przez sześć miesięcy byłam niewidzialna. Ludzie patrzyli na mnie i widzieli tylko skromnie ubraną dziewczynę, którą można było bezkarnie poniżać. Ale ta niewidzialność była największym darem, jaki mogłam otrzymać. Pozwoliła mi zobaczyć prawdziwe oblicza ludzi, zarówno te piękne, jak i te brzydkie. Nauczyłam się, że szacunek nie powinien zależeć od tego, ile ktoś zarabia czy jak się ubiera. Że godność jest prawem każdego człowieka, nie przywilejem wybranych. Że prawdziwa klasa nie polega na tym, żeby pokazywać swoją wyższość, ale na tym, żeby traktować innych z życzliwością i szacunkiem. Ale nauczyłam się też czegoś jeszcze. Że ludzie potrafią się zmieniać. Że nawet ci, którzy popełnili błędy, zasługują na drugą szansę, jeśli naprawdę chcą być lepsi. Rok po ujawnieniu siedziałam w tej samej kawiarni niedaleko butiku, w której często jadałam obiady podczas mojej pracy incognito. Tym razem jednak nie byłam sama. Przy stoliku obok siedziała młoda dziewczyna w skromnym ubraniu, która wyglądała znajomo. Przepraszam, odezwałam się do niej. Czy my się nie znamy? Dziewczyna spojrzała na mnie niepewnie. Ja... ja pracuję w pani butiku. Jestem Magdalena Nowak, nowa sprzedawczyni. A tak, pamiętam. Jak ci się podoba praca? Bardzo, odpowiedziała z uśmiechem. To znaczy, na początku bałam się, bo słyszałam różne historie o tym, jak trudno jest pracować w luksusowych sklepach. Ale pani Beata jest wspaniałą szefową. Traktuje wszystkich z szacunkiem i cierpliwie wszystko tłumaczy. Uśmiechnęłam się. To dobrze słyszeć. A klienci? Jak się zachowują? Większość jest w porządku. A jeśli ktoś próbuje być niemiły, to pani Beata natychmiast reaguje. Mówi, że nikt nie ma prawa źle traktować pracowników bez względu na to, ile pieniędzy wydaje. Poczułam ciepło w sercu. Zmiany rzeczywiście trwały. Czy mogę zapytać o coś? Odezwała się niepewnie Magdalena. Oczywiście. Podobno pani, to znaczy pani prezes pracowała kiedyś incognito w naszym sklepie. To prawda? Prawda, przyznałam. Dlaczego pani to zrobiła? Zastanowiłam się przez chwilę. Bo chciałam się dowiedzieć, jak naprawdę traktowane są osoby, które wydają się mniej ważne. I chciałam zmienić to, co złe. Magdalena skinęła głową ze zrozumieniem. To było bardzo odważne. I dziękuję. Dzięki temu, co pani zrobiła, mam teraz pracę, w której czuję się szanowana. Po powrocie do biura myślałam o tej rozmowie. O tym, jak jedna decyzja, decyzja o wcieleniu się w rolę zwykłej sprzedawczyni, zmieniła nie tylko mnie, ale także wiele innych osób. Odebrałam telefon od Justyny Król. Karolina, mam dla ciebie wspaniałą wiadomość. Pamiętasz ten film o szacunku, który nakręciłam? Oczywiście. Na jego podstawie jedna z fundacji zaprosiła mnie do współpracy przy kampanii przeciwko dyskryminacji w miejscu pracy. Chcą, żebym została twarzą tej kampanii. Co myślisz? Myślę, że to wspaniały pomysł. Odpowiedziałam szczerze. Cieszę się, że twoja zmiana jest trwała.
Wiesz, Karolina, tamten dzień w butiku był dla mnie szokiem, ale dzisiaj wiem, że to był najlepszy szok w moim życiu. Nauczył mnie pokory i empatii. Po zakończeniu rozmowy pomyślałam o wszystkich ludziach, których dotknął mój eksperyment. O Beacie, która stała się prawdziwym liderem. O Agnieszce, która zaczęła traktować swoich pracowników jak ludzi, nie jak służbę. O Magdalenie, która wykorzystała swoją pozycję w mediach, żeby promować pozytywne zmiany. O nowej Magdalence, która mogła pracować w środowisku pełnym szacunku. Ale najbardziej myślałam o sobie. O tym, jak ta skromnie ubrana dziewczyna z butiku nauczyła mnie więcej o przywództwie niż lata studiów ekonomicznych na najlepszych uczelniach. Spojrzałam na zdjęcie ojca na biurku. Dziękuję, tato, pomyślałam. Za to, że nauczyłeś mnie, że prawdziwa siła leży w podnoszeniu innych, nie w ich poniżaniu. Za oknem słońce zachodziło nad Warszawą, malując niebo w odcienie złota i różu. Pomyślałam o wszystkich ludziach w tym wielkim mieście. O tych, którzy mają władzę i o tych, którzy jej nie mają. O tych, którzy są widziani i o tych, którzy pozostają niewidzialni. I pomyślałam o pytaniu, które chciałam zadać każdemu, kto usłyszy tę historię. Czy kiedykolwiek oceniono cię po pozorach? Czy ty sam nie oceniałeś innych zbyt pochopnie? A może nadszedł czas, żeby spojrzeć na ludzi wokół ciebie z większym szacunkiem i zrozumieniem? Bo prawda jest taka, że wszyscy jesteśmy czyjąś córką, czyimś synem, czyjąś historią. I wszyscy zasługujemy na to, żeby być traktowani z godnością, niezależnie od tego, jak wyglądamy i ile pieniędzy mamy w portfelu.